Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla Ciebie. Lecimy. W tym filmie pokażę Ci, jak pobrać i zainstalować aplikację Google Classroom. Pokażemy to na przykładzie telefonu Samsung z Androidem, ale proces instalacji na iPhone'ie wygląda bardzo podobnie. Pełny opis instalacji na iPhone'ie znajdziesz w materiale pod tym filmem. Na swoim telefonie otwórz sklep Google Play. Wybierz opcję Szukaj na dole ekranu. Dotknij paska wyszukiwania na górze i wpisz Google Classroom. W wynikach wyszukiwania znajdź oficjalną aplikację i dotknij jej ikonę. Kliknij przycisk Zainstaluj, aby rozpocząć instalację. Aplikacja jest darmowa. Może pojawić się prośba o potwierdzenie, na przykład wpisanie hasła do konta Google lub użycie odcisku palca. Zrób to, aby potwierdzić, że chcesz zainstalować aplikację. Instalacja potrwa kilka minut. Gdy pobieranie się zakończy, dotknij Otwórz, aby uruchomić aplikację. To wszystko. Fajnie, że oglądałeś. Jeśli ten poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. To dla nas naprawdę ważne. Codziennie publikujemy nowe, świetne poradniki technologiczne, takie jak ten.